Cześć, z tej strony Kamila i Michael z kanału ZanziRaj.
W końcu doczekaliśmy się lotu na Zanzibar. Tak więc zapraszamy!
Jutro mamy lot na Zanzibar i jedziemy kupić walizkę, bo mamy dwie walizki, ale przecież mamy tyle tych rzeczy, że się nie zmieścimy i musimy kupić jeszcze jedną walizkę, więc jedziemy do sklepu, do Glostrup Center.
Tak.
Kupiliśmy taką materiałową, mamy już podobną, bo jednak te plastikowe, jak nam ostatnio rozwalili dwie, to nie było już jak w ogóle używać jej. A mamy taką podobną, tylko nam się zepsuło to. Ale mimo wszystko, wiecie, działa, więc... Czas na pakowanko. Tu nowa walizka, kupiliśmy podobną do tej starej. Tu podręczne, tu żanetki i rodzinki. To już jest spakowane, więc tego nie będziemy ruszać, ale tym musimy się zająć. Tutaj już rozdzieliłam nasze rzeczy, ubrania głównie i kosmetyki. Tam dalej są rzeczy do jab-jab. Jakieś tam, wiecie, poszewki na poduszki, <laughs> zmiotka. Do basenu te materace, koła, szklanki, gąbki, Castorama. Tu rzeczy dla Kamili. Tu nasze jakieś sprzęty, projektor, tu Briana ubrania. Też trochę nakupiłam dla niego. Jakieś tam kosmetyki. No i trzeba teraz poukładać to wszystko tutaj. Trzymajcie kciuki. Dobra. Plan jest taki, żeby do tych dwóch walizek, co są takie same duże, pakować po prostu nasze rzeczy pół na pół. Że połowę ubrań, połowę kosmetyków i tak samo do drugiej. Do tej mniejszej chciałabym spakować Briana ubrania, taty jakieś tam rzeczy i ile się zmieści, to rzeczy do jab-jab. No i do tych dwóch walizeczek podręcznych, to tak do jednego <laughs> będzie projektor. Nie wiem, po co zabraliśmy ten projektor, jak go używamy tylko na Zanzibarze, a go zabraliśmy, a on jest waży, nie wiem, chyba 7 kilo. Także po prostu wkładamy go do tej dużej walizki i do tej małej walizki jednej i tyle. I nic już nie możemy dać tam. Do Michaela walizki z kolei będzie laptop i co? I jakieś tam kable, powerbanki czy coś w tym stylu. No i ja jeszcze mam plecaczek, to w plecaczku to wiecie, jakieś tam mniejsze rzeczy, kable, nie kable. Dobra.
Tak prezentują się nasze walizki. Mikelek jeszcze robi śniadanko. On na pomarańczowo, ja na niebiesko. <laughs> Śmiesznie. I zaraz za pół godziny wyjeżdżamy.
Musimy jakoś dać radę. Udało się. Sprawdzali nam projektor, bo niestety nie zostawiliśmy go ostatnim razem. I musieliśmy poczekać, ale nawet nie było kolejki, więc spoko. Pogoda nas nie rozpieszcza. Kazali nam w ogóle iść tędy, bo jesteśmy na tylnych siedzeniach. Oni wchodzą przez ten rękaw, a my musimy iść tędy. Po deszczu, kurczę. I nasz lot będzie trwał 3 godziny 20. Przyszło nam śniadanie. Co to masz? Nie wiem, co to jest. Ale tu jakieś warzywka? Ser? Aha. Jakiś deser, bułeczkę już ugryzłam. Co? Ej, znowu to chyba ten Istanbul tak działa.
Cabin crew, flight please arm and cross check.
Co to? Śmierdzi jeszcze.
Olej.
Dziwne. Uciekamy, kurde. Patrz, dalej to się dzieje. O. I śmierdzi jeszcze. No, lecimy dalej na Zanzibar. Znaczy jeszcze nie, musimy poczekać 3 godziny. No, lecimy. Dziękuję. Widzicie, tutaj na lotnisku, jak chcemy mieć internet, to musimy sobie kod wydrukować. I czas na kolejny lot. Już na Zanzibar. Idealnie. <laughs> Michael pierwszy raz nagrywa z tej podróży. No ja cię kręcę. Już trzeci raz w życiu mu się udało, <laughs> że nagrywa. Ja w szoku. Zobaczcie. W końcu ktoś inny. No fajnie. Idealnie. Już prawie gotowa do spania. Czekam tylko na jedzenie. A jeszcze nie wystartowaliśmy w ogóle.
No, ale chcę powiedzieć, że jest lepszy samolot. Jest moja gra ulubiona. Zaraz wam pokażę jaka. Jest trochę więcej miejsca i nie ma nikogo koło mnie. Jest super. Jest moja gra, super. Teraz mamy makaron. W sumie to już mieliśmy wcześniej. Jakieś warzywka, jakiś deserek, bułeczka, gitarka. To jest właśnie Zanzibar. 3:00 w nocy.
This is the best spot to have, yeah?
Dala, dala.
You know, in Europe people would dream to have a ride like that, but it's not legal, yeah? So they don't do it.
Dojechaliśmy, znaczy jesteśmy już na Zanzibarze, jedziemy z miasta.
Chcieli mi drona wziąć.
Tak. Nam i jeszcze Niemcom jednym. Niemcom powiedzieli, że mają przyjechać jutro. A Michael powiedział, że on się nie zgadza. I oni, no to wezwiemy policję. A Michael mówi, no to wezwijcie. Oni, to proszę usiąść. A Michael nie. <laughs> I Michael poszedł. Ale potem faktycznie wyszli, chyba Michaela szukali, ale no my już byliśmy zapakowani w samochodzie, no i...
Kamila już znalazła taksówkarza, to on wziął bagaż razem z Kamilą. Ja się ucieszyłem, nie widzę Kamili, to mówię, uciekam.
No więc jedziemy do Paje. I tyle. 4. godzina. I dotarliśmy do Jab Jab. Ale fajnie być znowu tutaj. Juhu! Ale fajnie. Dziękujemy Wam ogromnie za to, że jesteście z nami. Mamy nadzieję, że zostaniecie na dłużej. Po vlogach z Polski kolejne filmiki będziemy dodawać 2 razy w tygodniu, o ile prąd i internet będą działać. Mieszkając na Zanzibarze trzeba liczyć się z tym, że czasami nie wszystko idzie po naszej myśli, ale jak to się mówi na Zanzibarze, pole pole i hakuna matata, czyli powoli, powoli i nie martw się. Widzimy się w kolejnym vlogu już z Zanzibaru. Na początek przygotowaliśmy luźny filmik z pierwszych dni po powrocie. W końcu nie było nas na wyspie przez 3 miesiące. Jeszcze raz dziękujemy i do zobaczenia w następnym vlogu. Pa! Od dzisiaj pracuję tutaj. Tak naprawdę nie, tylko do filmiku, ale kazali mi ubrać bluzkę. No i plan jest taki, że ja mam rozmawiać bla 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 bla, a potem wyjść na plażę i pokazać klientce
Nie wiem co. No, ale jesteśmy w szkole kajta i chętnie pomożemy skłoterowi. Michael nagrywa dronem. Chwilę nas nie było, oni się tutaj rozbudowali, słuchajcie.
Na deptaku?
Taki podest zrobili krzesła.
Do deptak?
No mzuri, no fajnie.
Zebra, sio.
Ciekawe, czy jest Ali.
Mamo, poa, karibu, poa, asante.
Mambo! Asante! Ali!